Witajcie! W dniach 24-26 października w Poznaniu odbyły się targi Poznań Game Arena. Nasza redakcja była tam i przygotowaliśmy dla Was całe mnóstwo materiałów. Ten film to krótkie podsumowanie tego, co mogliście zobaczyć, jak wyglądało m.in. stoisko Tesoro razem z turniejem, który był tam rozgrywany i organizowany przez PvP.net. Już przeskoczyliśmy dalej do stoiska Eizo, gdzie znajdował się m.in. Janusz Hayabusa Kubski i turniej Counter-Strike Global Offensive. Stoisko SteelSeries również oblegane, co prawda z mniej popularną grą, ale hostessy jak widać dopisały. Natomiast na stoisku można było spotkać m.in. Shusheya oraz Karna, z którymi wywiad już mogliście przeczytać. Kawałek dalej znajdowało się stoisko Xbox One, gdzie promowana była bardzo intensywnie nowa wersja gry Assassin's Creed Unity przez cosplayerki, które możecie właśnie podziwiać. Niedaleko od Xboxa mieliśmy do czynienia z stoiskiem Asusa, na którym zaprezentowano nowy komputer stacjonarny Great, wielkością nie odbiegający od konsol, a będący przy tym bardzo, że tak to określę, konkretny w specyfikacji. Tuż obok stoisko CD Projektu, połączone z Wiedźminem, mogliśmy zagrać w mobilną wersję oraz odwiedzić Giermasz, na którym były tłumy. Obecnie obserwujecie między innymi przejście między poszczególnymi halami. Teraz widzicie stoisko LG w kolejnej hali, która była przeznaczona wyraźnie dla miłośników sportów elektronicznych oraz cosplayu. Na wprost znajdowała się scena Wargaming, na której odbywały się finały Rumble in the East z pulą nagród 50 tysięcy dolarów. Rozmawialiśmy tutaj między innymi z głównym dyrektorem związanym z e-sportem dla Europy w firmie Wargaming. Oto Intel i Dell, wspólne stoisko dwóch potęg. Można było przetestować m.in. nowe produkty Della oraz podziwiać puchar IEM, który został zaprezentowany przez Intel.
A miało to związek też z innym eventem, mianowicie można było zagrać twarzą w twarz z Kubenem, jedną z legend polskiego sportu. Kawałek dalej mieliśmy kolejnego silnego gracza na rynku growym, czyli Nvidia i ich nowy tablet Nvidia Shield do streamowania oraz grania bezpośrednio na nim. Logitech powraca znowu z produktami dla graczy. Klawiatury, myszki, słuchawki, wszystko to mogliśmy sprawdzić w praniu, jak wygląda podczas grania w Counter-Strike Global Offensive. Wszystko to na stoisku Logitecha razem ze specjalnymi konkursami, które pozwalają określić, jak sprawnie operujemy myszką. Zaraz obok znajdowała się scena z finałem Ligi Cybersport. Jak widać, tutaj akurat była pusta. Na szczęście można było czasami przejść się do trochę luźniejszych obszarów, czyli na przykład hali z grami indie, które grafiką nie powalają, ale można było zobaczyć, że przyciągają nie tylko hardkorowych graczy lub graczy zaznajomionych właśnie z tym gatunkiem. Polskie gry niezależne trzymają się naprawdę dobrze, co widać m.in. na przykładzie powstającej gry MMO, specjalnie na przeglądarki. Ale hitem było stoisko Sosa, gdzie wystarczyło założyć kask i wybijać rytm muzyki na klawiaturze. Nie zabrakło również stoisk trochę odbiegających od targetu dla graczy, czyli w tym przypadku różnego rodzaju opakowań na telefony, pokrowców. Imprezą towarzyszącą było również bicie rekordu przez ekipę pod szyldem Kinguin, gdzie Gordon postanowił pobić rekord w nieprzerwanej ilości czasu spędzonym nad jedną grą. Był to Sniper Elite V3 Afrika Korps. Natomiast, jak widzicie, nie zabrakło również Nintendo. Była to taka ciekawostka, bo wielkim nieobecnym okazało się Sony. Były jedynie dwie konsole PlayStation 4, a Nintendo potrafiło nie dość, że przygotować dobre stoisko, to jeszcze zainteresować ludzi, aby pojawili się na tym stoisku i spędzili tam czas, dobrze się bawiąc. Całe dwie konsole PS4 zdecydowanie za mało. Sony musisz się bardziej postarać. Kończąc, wypada wspomnieć również o scenie głównej, gdzie między innymi mogliśmy również skorzystać z oferty sklepików oraz specjalne stoisko firmy Bosch Centrum Agares, gdzie znajdował się punkt pomocy dla cosplayerów. I mogli tam naprawić swoje stroje lub dokonać ostatnich modyfikacji. Na scenie odbywały się różne atrakcje, ale chyba najważniejszy był pokaz cosplayu. Zobaczcie, jak to wyglądało.
Zrobił furorę, ale nie wiem, czy wtedy by było.